Cześć, z tej strony Liduh, a to jest KryptaTV. Veronica Renata Santaneglo, wędrowny skryba Bractwa Stali oraz nasza towarzyszka z Fallout New Vegas to niewątpliwie jedna z najbardziej lubianych postaci wśród fanów serii. Taka, którą bez wahania mogę nazwać także swoją ulubioną. W dobie bezpłciowych, poprawnych politycznie dzieł popkultury, słabo pisanych, przerysowanych bohaterów oraz scenariuszy, mało wiarygodnych światów, jest to ktoś, kogo uznaję za wzór tego, jak dobrze wykreować fikcyjną postać. W tym materiale chciałbym omówić, dlaczego tak uważam i co moim zdaniem stoi za jej fenomenem. Jeśli nie znacie historii Weroniki, odsyłam was do materiału, w którym ją przybliżam. Ten kieruję głównie do osób, które znają temat. Często też będę wytykać to, co moim zdaniem Bethesda robi źle przy budowaniu bohaterów. Zatem miłego oglądania. Na dobrą postać składa się wiele czynników. Zacznijmy od tych najbardziej trywialnych, a skończymy na tych głębszych. W grach wideo, czy też filmach, serialach. Tworach, w których jedną z najważniejszych ról pełni warstwa audiowizualna, istotnym elementem jest prezencja odgrywanej, ukazanej postaci. Veronica, mimo że jej kobiece atrybuty nie zostały w żaden sposób podkreślone, a wręcz przeciwnie, zostały przykryte brudną, pogniecioną i poszarpaną szatą z kapturem, jest dosyć atrakcyjna. Całość dopełnia dobrze dobrany, sympatyczny, brzmiący naturalnie głos podkładającej go aktorki. W pozostałych trójwymiarowych Falloutach kuleją przede wszystkim dialogi, które są albo proste, albo do przesady patetyczne. W ostatecznym rozrachunku wypadają sztucznie. Oczywiście ich obrońcy powiedzą, że to taka konwencja, bo wiecie, groteska oraz specjalny kicz. Może i prawda, jednak ja wolę błyskotliwe dialogi. New Vegas ma syndrom starego RPGa, rozbudowane dialogi, pozostałość z czasów, gdy gracza nie szło kupić warstwą audiowizualną, dlatego skupiano się na treści. Śmiem twierdzić, że ich poziomem przewyższa nawet Fallout 2, nie wspominając już o nowszych odsłonach. Oliwy do ognia dodają tatusiowe żarty Bethesdy. Veronica za to sypie ciętymi, celnymi i nierzadko mocnymi tekstami, jak na przykład gdy wyraża swoją opinię o Cezarze. Sprawia wrażenie delikatnej, ale jest wulgarna i nosi w sobie ból. Nie reprezentuje wesołego post-apo, jakie pragnie nam wciskać Bethesda. Raczej mroczną, realistyczną stronę życia w brutalnym świecie po wojnie nuklearnej. Ona niesie ze sobą bagaż przeszłości, jednak mimo to sprawia wrażenie energicznej, ciekawej świata, lekkodusznej, ekscentrycznej, nieco oderwanej od rzeczywistości, ale inteligentnej osoby, która doskonale wie, w którym momencie rzucić zabawną kwestią, a kiedy powiedzieć coś poważnego. Jeśli jednej z tych rzeczy jest za dużo, wychodzi karykatura, a tutaj zachowano balans. Mimo że los jej nie oszczędził, nie jest marudą jak Arcade albo Boone. Raczej większość z nas woli towarzystwo osób pozytywnie nastawionych do świata. W przypadku naszej bohaterki to jej mechanizm obronny.
Veronica stanowi przykład tego, że idealiści w postapokaliptycznym świecie mają najtrudniej. Dostrzega ona bowiem to, czego nie chcą jej najbliżsi, to, że bractwo wymiera. Należy dodać, że jako jedyna spośród jego członków, a kilkunastu ich jednak spotykamy, opowiada nam o jego stronie, o której nie usłyszymy od zaślepionych ideologią zakonu członków organizacji. To czyni ją wyjątkową. Drugą taką postacią jest ojciec Elijah. Jednak o nim kiedy indziej, teraz skupmy się na Weronice. Robi co się da, by temu zapobiec, nawet jeśli będzie działać wbrew woli przełożonych oraz przyjaciół. I choć próbuje z całych sił i mimo naszego wsparcia ponosi klęskę, odchodząc do uczniów skazuje ich na śmierć. Co by nie zrobiła, zawsze ktoś cierpi. A ona w tym wszystkim najbardziej. Veronica jest postacią dynamiczną, zmienia się pod wpływem wydarzeń, w których wraz z nią uczestniczymy. Staje się poważniejsza, mroczniejsza. Mam tutaj na myśli zadanie Mogę sprawić, że się przejmiesz i jego następstwa. To czyni całą jej historię jeszcze bardziej rzeczywistą. Nie każdemu można pomóc, nie każdego da się uratować. To nie Fallout 3 albo 4, gdzie szlachetny bohater naprawia życie każdej napotkanej osoby. W przypadku Weroniki działają siły, na które nawet my nie mamy wpływu. Nie jesteśmy w stanie zmienić zakonu, jego tożsamości i kultury, jaką wykształcił przez setki lat istnienia. W Bethesdowych Falloutach brakuje mi właśnie ewolucji postaci. Większość z nich przez cały czas pozostaje taka sama. Oczywiście poza tym wszystkim doliczyć należy kwestie gameplayowe, to że Veronica wyprawia cuda ze swoją rękawicą. Nieraz byłem świadkiem, jak jednym ciosem kładła do spania szpony śmierci. Do tego jako jeden z niewielu towarzyszy może nosić pancerz wspomagany. W Fallout New Vegas znajdziemy wiele dobrze napisanych postaci o niezwykle rozbudowanej historii. Począwszy od naszych towarzyszy, po osoby, z którymi musimy stanąć w szranki, liderzy najważniejszych frakcji oraz ich podwładni, a także ci, którzy już dawno odeszli. Mam na myśli Randalla Clarka i niezwykle wzruszającą historię jego życia. Jednak Weronikę spośród nich wszystkich wyróżnia to, że poza słuchaniem o jej przeszłości od samego źródła, możemy poznać ją także z innej perspektywy. Zazwyczaj bywa tak, że gdy jakaś postać opowiada nam o swoich losach, musimy jej wierzyć na słowo, ewentualnie usłyszeć kilka zdań od innych NPC-ów i na tym koniec. Tutaj osoby z opowieści Weroniki odgrywają ważną rolę w DLC Krwawa Forsa. Żyją. Jej mentor, ojciec Elijah, o którym tyle słyszymy, oraz Christine. To także dobrze napisani bohaterowie, których możemy spotkać osobiście. Cała trójka dopełnia się nawzajem i nie istnieje bez siebie. Ale to wszystko dzięki scenarzystom, którzy napisali dobre dialogi i zarysy postaci. Relację Weroniki z Christine zostawiłem na koniec, bo kontrowersja. Zazwyczaj we współczesnych dziełach popkultury ma się wrażenie, że twórcy umieszczają postacie z grupy LGBT tylko po to, by zapełnić wakat różnorodności i poza tym, że są one LGBT, nie wprowadzają do historii absolutnie nic.
Tutaj mam wrażenie, że właśnie relacja naszych członkiń zakonu czyni je o wiele ciekawszymi postaciami, niż gdyby były hetero. Dodaje im głębi. Zakazana miłość w konserwatywnym środowisku zakonu, gdzie prokreacja jest nie tyle co przyjemnością, a obowiązkiem. Gdzie rodzina i przełożeni krzywo na to patrzą. Wzruszające i smutne zarazem. Szkoda, że twórcy nie dali nam szansy ich ze sobą znów połączyć. Po pierwsze, pełnią ważną część prezentowanej w grze historii, a po drugie swoją orientację zdradzają w sposób naturalny, romantyczny, subtelny. I właśnie, kolejną rzeczą, w której nasi towarzysze z New Vegas są lepsi od tych z czwórki czy sojuszników z 76, jest to, że mają określoną orientację. Veronica lubi dziewczynki, Arcade lubi chłopców, Cass jednych i drugich. W takim Fallout 4 i 76 kompanie nie zwracają w ogóle uwagi na płeć naszej postaci. Wiem, że to tylko zlepek pikseli, fikcyjni bohaterowie. Jednak mające imitować ludzi, a nie bezpłciowy plankton czy ślimaki, że im wszystko jedno. I to niby nie jest jakieś ważne, wiem, ale do czego dążę? Co próbuję wam przekazać? Żyjemy w czasach tego całego śmiesznego woke culture, poprawności politycznej. Taki zabieg, nie wiem jak to nazwać, uniwersalizacji romansów, tylko spłaszcza postacie, o których mowa. Nie na tym polega siła różnorodności. Moim zdaniem Interplay i Obsidian zrobiły dla tych środowisk bardzo dużo, umieszczając w swoich produkcjach naprawdę ciekawych bohaterów, takich, których da się lubić, z którymi mogą utożsamić się nie tylko osoby LGBT, bo poza tym, że są LGBT, mają do zaoferowania coś jeszcze, w przeciwieństwie do nijakich, płaskich NPC-ów Bethesdy. I to zazwyczaj tak jest, że patrzy się na ilość, a nie wkład w daną historię albo poziom kreacji. Gdyby scenarzyści tworzyli takie postacie jak Veronica, ile gównoburz dałoby się uniknąć. Są dwa rodzaje pisarzy. Jedni przystępując do pracy nad swoją powieścią od samego początku znają jej finał. Drudzy natomiast zaczynają pisać, nie wiedząc jak potoczy się dalsza historia, na bieżąco wymyślając i dopisując kolejne zdania. Fallout New Vegas nie jest grą idealną, jednak są rzeczy niepoliczalne, których w żaden sposób nie idzie przełożyć na słowa. Pewne rzeczy po prostu czujesz. W przypadku tego tytułu czuję serce, jakie twórcy włożyli w napisanie Weroniki, a jest ona tylko małym elementem wielkiej układanki. I moim zdaniem postaciom z Falloutów Bethesdy, nawet tych lepszych, wiele brakuje do jej poziomu. Ja po prostu mam słabość do idealistów, osób, które starają się coś zmienić na świecie mimo wszelkich przeciwności, nawet jeśli ich walka z góry skazana jest na porażkę. Druga sprawa, że praktycznie we wszystkich poglądach co do innych ugrupowań zgadzam się z Weroniką. A jakie jest wasze zdanie, drodzy widzowie? Zapraszam do dyskusji, a także byście opowiedzieli mi o swojej ulubionej postaci z serii Fallout oraz co sprawiło, że nią jest. Dziękuję bardzo za to, że chcieliście mnie wysłuchać. Do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.